Praktycznie o digitalizacji H R. Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o digitalizacji H R, ale baliście się zapytać. Nazywam się Katarzyna Jaśniewicz i w studio Unit for Teta goszczę praktyków transformacji cyfrowej. Rozpoczynając transformację cyfrową H R, każda z firm staje przed dylematem, w jaki sposób przenieść tysiące, a nawet setki tysięcy umów, aneksów, zaświadczeń i innych dokumentów pracowniczych. Na formę elektroniczną oczywiście. Jako rozwiązanie problemu zazwyczaj pada propozycja: zautomatyzujmy ten proces. Co praktycznie oznacza automatyzacja zmiany formy dokumentacji? Na to pytanie postaramy się odpowiedzieć właśnie w tym podcaście. Dlatego dzisiaj zaprosiłam do studia eksperta od transformacji formy dokumentacji, pana Michała Wosia z firmy CodeRed. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Proszę powiedzieć kilka słów o sobie i przedstawić naszym słuchaczom, czym zajmuje się firma CodeRed.
Firma CodeRed specjalizuje się w rozwijaniu oprogramowania bazującego na technologii O C R i szeroko pojętego nauczania maszynowego, machine learningu. Jesteśmy producentem autorskiego rozwiązania umożliwiającego automatyzację właśnie procesów digitalizacji, nie tylko teczek osobowych, ale wszelkiego typu dokumentów. Czy to są dokumenty kadrowo-płacowe, czy są to jakieś umowy, czy chociażby dokumenty, które są przetwarzane przez giełdę papierów wartościowych.
Dzisiaj skupimy się na H R-ze, bo, bo do, do takiej grupy kierujemy nasze podcasty. Myślę, że to jest na pewno spora, spora teraz grupa, która zajmuje się digitalizacją. No i oczywiście przed tą grupą stoją liczne wyzwania. Załóżmy sobie, że mamy taką firmę, która ma pięć tysięcy teczek, taki, tak zwanych akt osobowych. One są oczywiście w formie papierowej, w archiwum. No i czy digitalizacja tych teczek polega tylko na zeskanowaniu, czy tylko albo aż na zeskanowaniu tych pięciu tysięcy teczek, czy to jest coś więcej?
No, proces digitalizacji. No tutaj chciałbym jeszcze przytoczyć definicję tak naprawdę, do której obliguje nas rozporządzenie ministra rodziny i pracy z dnia bodajże dziesiątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, które definiuje poniekąd sposób przeprowadzenia mm, takiej digitalizacji teczek osobowych.
Mhm.
Jednym z głównych pojęć jest odwzorowanie cyfrowe.
Jest to dokument elektroniczny, który jest kopią elektroniczną treści nieelektronicznej zapisanej w postaci cyfrowej, który umożliwia zapoznanie się z tą treścią i zrozumienie bez konieczności dostępu do pierwowzoru dokumentu. I tak naprawdę na tym opiera się cały proces digitalizacji, na przygotowaniu takiego dokumentu. Natomiast przygotowanie go to nie tylko i wyłącznie skanowanie tego dokumentu. Ten dokument musi zostać opisany metadanymi, czyli z doku-, danego dokumentu musimy pobrać doku-, informacje, które są niezbędne podczas importu do programu klasy E R P czy do programu kadrowo-płacowego.
Mhm. To jakbyśmy mieli tutaj chwileczkę przystanąć nad tymi metadanymi, bo to myślę jest taka dosyć y, taka techniczna definicja, jak moglibyśmy wszystkim słuchaczom dobrze tutaj te metadane przybliżyć, może na przykładzie jakimś. Załóżmy, że mamy umowy o pracę, mamy tą teczkę pracowniczą, akurat otworzyła mi się na części B, mamy trzy umowy o pracę tego pracownika w naszej firmie. I co to oznacza, że będziemy digitalizować te trzy umowy? Oczywiście zeskanujemy je, no żeby mieć to odwzorowanie cyfrowe i jakimi metadanymi mamy je dodatkowo opisać.
No tutaj na jedną rzecz chciałbym zwrócić też uwagę, iż podczas samego procesu skanowania dokumentów dobrze już wcześniej wiedzieć, znaczy posiadać informacje, które są częściowo już metadanymi opisującymi ta, taki dokument, gdyż y, podczas samego procesu skanowania możemy mieć, pobrać, w sumie uzyskać taką informację od naszego klienta, jaki jest numer ewidencyjny teczki tego pracownika, jaki jest numer karty pracownika, natomiast sama automatyzacja procesu digitalizacji pozwoli wyciągnąć dodatkowe dwie informacje, czyli jaki to jest typ dokumentu i jaka jest jego data zawarcia.
Mhm.
To są te cztery metadane, które muszą zostać umieszczone w opisie naszego odwzorowania cyfrowego. Oczywiście szereg metadanych jest większy wymaganych przez rozporządzenie, natomiast podczas samego procesu digitalizacji wymagane są tylko i wyłącznie te cztery.
Mhm. To jeszcze raz jakbyśmy sobie przypomnieli, czyli to jest numer akt osobowych, tak? Musimy wiedzieć, do którego pracownika.
Tak,
Mhm.
tak, numer karty pracownika, które, czyli w sensie, które to jest zatrudnienie pracownika w danym przedsiębiorstwie, typ dokumentu,
Mhm. Mhm. Czyli na przykład umowa o pracę, tak? Albo nie wiem, świadectwo pracy.
świadectwo pracy, czy jakieś skierowanie na badania lekarskie i data powstania dokumentu.
Mhm. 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 Czyli to jest taki, taki pakiet wejściowy, można powiedzieć, metadanych.
Tak, natomiast rozporzą-, tak jak wspomniałem, rozporządzenie Ministra mm, Rodziny i Pracy troszkę bardziej precyzuje te informacje, natomiast nie są one wymagane podczas samego procesu digitalizacji, tylko podczas tworzenia tecz, elektronicznej teczki osobowej w danym systemie.
Dobrze, a wspominał Pan coś o tym, wspominał Pan o tym rozporządzeniu i tak zastanawiam się, czy tam są pewne wymagania na to, w jakiej, nie wiem, rozdzielczości ma być to skanowane, bo wiemy, że no pewnie dokładność odwzorowania takiego jest związana z wielkością pliku. Czy są pewne wytyczne, które powiedzą nam, że tak jest dobrze, jest to wystarczająco, nie wiem, wyraźne, ale jednocześnie nie jest za wielki ten plik. Czy tutaj też takie wskazówki techniczne jakieś się pojawiają?
Tak, a dokładniej w załączniku do rozporządzenia są minimalne wymagania techniczne uzale-, uzależnione od typu dokumentu tak naprawdę. Natomiast te minimalne wymagania techniczne z naszego doświadczenia mogą być niewystarczające. Przykładowo dla dokumentu czarno-białego w rozmiarze A cztery, czyli najbardziej popularnym dokumencie, wymagane jest, wymagane jest skanowanie tak naprawdę tylko i wyłącznie w kolorze czarno-białym.
Mhm.
Natomiast zdajemy sobie sprawę, że bardzo często dokumenty znajdujące się w teczkach osobowych są to kopie wydruków lub kopie kserokopii, które same w siebie każdorazowo tracą na dokładności. Z naszego doświadczenia każdy dokument jest skanowany w rozdzielczości trzystu punktów na cal i w głębi koloru dwudziestoczterobitowej. Mamy zdecydowanie większą liczbę informacji, która pozwala nam później sprawniej przeprocesować dokument i autom-, automatycznie wyciągnąć interesujące nas, nas dane.
No to prawda, powiem Panu, że jak wdrażałam rozwiązania H R-owe kilkanaście czy już ponad dwadzieścia lat temu, to pamiętam takie teczki, które zawierały dokumenty na takim żółtym, grubym papierze o takiej dużej ziarnistości, <laughs> nie wiem jak to nazwać, no takim niezbyt dobrym jakościowo i tak się zastanawiam, że rzeczywiście zeskanowanie takich dokumentów, które też mogą być w tych teczkach, prawda, bo jak firma ma no, dosyć długi, długi już staż na rynku i pracownik ma dosyć długi staż, no to pewnie takie dokumenty na, na tym starym papierze też się trafiają do, do transformacji.
Również z naszego doświadczenia mogę potwierdzić, że tak jak Pani wspomniała, w zależności od historii zatrudnienia danego pracownika, no to teczka, część B teczki może to być albo powiedzmy pięćdziesiąt stron, albo czterysta, pięćset nawet.
Mhm.
Z takimi też się spotkaliśmy.
Mhm. No to, to, na, <laughs> to naprawdę imponująca wielkość teczki. Obyśmy wszystkich takich akt w archiwum nie mieli takich grubych, bo to rzeczywiście wtedy jest gigantyczna praca, jeżeli chodzi o digitalizację.
A tak a propos tej digitalizacji, olbrzymiej pracy, to chciałam Pana zapytać o tempo takiej digitalizacji dla jakiejś próbki takiej mierzalnej. Załóżmy, że mamy te, nie wiem, pięć tysięcy albo tysiąc teczek, w zależności co by Pan wybrał. W jakim czasie możemy się zmieścić z taką digitalizacją, jeżeli używamy oprogramowania do tego, albo jeżeli ktoś nam w stanie jest pomóc i zrobić usługę, to jak to wygląda z Pana doświadczenia?
Wszystko zależy od narzędzi, jakim dana firma dysponuje, czy wykonuje je faktycznie sama. Podzielmy to tak dwutorowo, rozważmy ten aktualnie przypadek. Informacje, które do nas docierają, firmy radzą sobie w ten sposób, iż każdy jeden dokument jest skanowany osobno i nanoszone są metadane ręcznie przez osoby wykonujące tę czynność.
Mhm.
No i taki proces przy pięciu tysiącach teczek, zakładając, że z naszego również doświadczenia średnia ilość stron w teczce to jest tak sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu stron, no wydaje się procesem bardzo czasochłonnym. Jest to praktycznie jedna osoba na pełnym etacie zatrudniona, która wykonuje tylko i wyłącznie te czynności. Dlatego tutaj wyszliśmy naprzeciw y, oczekiwaniom i stworzyliśmy oprogramowanie, które w znacznym stopniu automatyzuje ten proces. Jednorazowo możemy zeskanować przykładowo całą część teczki B. Program automatycznie rozpozna pierwszą i ostatnią stronę danego dokumentu, wykryje jego typ oraz, jeżeli jest taka możliwość, odczyta datę powstania tego dokumentu. No tutaj data jest najbardziej wymagającym, mm, najbardziej wymagającą informacją, metadaną, gdyż już często spotyka się, iż ona wpisywana jest ręcznie. No i tutaj programy bazujące na O C R-ze nie do końca sobie radzą z odczytywaniem danych pisma odręcznego. Natomiast ten aspekt też można, można o niego zadbać w danej firmie. Jeżeli przygotujemy dokument, przykładowo umowę o pracę, o której Pani wspomniała, w sposób, w którym położenie pola dotyczącego daty jest jednoznacznie określone, to przy odpowiednim zadbaniu o czytelność pisma odręcznego również takie pismo może być automatycznie rozpoznane przez program O C R. Wtedy tak naprawdę sam proces ogranicza się do fizycznego dostarczenia dokumentów do skanera i jest on znacznie skrócony. Natomiast zakładając, że to jest pięć tysięcy teczek i szybko licząc, czyli około pięciuset tysięcy stron,
Mhm.
no to może być to około kilku miesięcy nawet pracy dla pojedynczej osoby.
Mhm.
Natomiast oprogramowanie jest w stanie zoptymalizować ten czas do około miesiąca czasu. Oczywiście wszystko zależy od jakości dostarczonych dokumentów.
A jeżeli mówimy o jakości dostarczonych dokumentów, to co Pan ma na myśli? Czy to jest kwestia, nie wiem, rozpięcia jakichś zszywek, czy nie wiem, czy nie mogą być zagięte rogi, czy jeżeli mamy nieczytelną datę, to musimy coś dodatkowego zrobić? Co tutaj się kryje pod tym, tym słowem jakość?
Jakość to tak przede wszystkim mam tu na myśli datę, która jest bardzo często nieczytelna, nawet dla człowieka mogę zaznaczyć.
<laughs> Okej.
Natomiast, <laughs> tak, I dru- drugą sprawą jest też jakość tego dokumentu, bo często spotykaliśmy się z dokumentami, które są nawet drukowane w niewystarczającej jakości.
Mhm.
Jeszcze chciałbym nawiązać tutaj do daty, bo oprócz tego, że ona jest czasami nieczytelna, to spotykamy się również w naszej pracy z dokumentami, które w ogóle tej daty nie posiadają. To informację też program wyłapie. No i tutaj tak naprawdę już trzeba to pozostawić danej firmie do rozstrzygnięcia, bo z tego, co się orientuję, to stanowisko Ministerstwa Cyfryzacji jest takie, iż dokument, który nie posiada, inaczej, no tak, dokument, który nie posiada daty, nie jest dokumentem, bo nie, nie można jednoznacznie określić miejsc, raczej daty, w którym został on zawarty.
Mhm.
No i tutaj trzeba było rozstrzygnąć, czy to jest moment, w którym możemy tę informację poprawić, czy chcemy ją powielać i w ten sposób, i w dany sposób zaimportować nasze odwzorowanie cyfrowe do programu. No to są też osobne rozważania. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że są dokumenty, które tej bodajże pamiętam, że daty tej nie wymagają.
Aha, jakiś, jakiś typ dokumentu, tak? Może, może być.
Tak, tak, które tej daty nie wymagają.
No ale umowa na przykład, czy świadectwo pracy, no to są takie sztandarowe dokumenty, które muszą mieć datę, prawda?
Tak, zgadza się.
No mam nadzieję, że, że się nie zdarzają takie umowy bez daty, bo tam przynajmniej powinna być data rozpoczęcia pracy. Nawet jeżeli nie ma daty zawarcia umowy, no to data rozpoczęcia pracy powinna być, żeby osoba wiedziała, od kiedy startuje z pracą. Także mam nadzieję, że się takie umowy nie zdarzają, ale rzeczywiście w tych starych dokumentach może, moż-, możemy coś takiego spotkać.
Jeżeli mogę dodać coś od siebie, to pani pytała się Pani, w jaki sposób firma może przygotować dokument.
Proszę bardzo.
Tu zapomniałem wspomnieć o jednej istotnej sprawie, iż również z naszego doświadczenia wynika, iż często dokumenty znajdują się nie we właściwych częściach teczki.
Mhm.
Dokumenty, które powinny być w teczce B, znajdują się w teczce A i odwrotnie. No to albo tutaj sam proces digitalizacji jest momentem, w którym możemy takie informacje wyłapać, albo sami możemy tak naprawdę zweryfikować przed rozpoczęciem procesu digitalizacji prawidłowość rozłożenia czy prawidłową lokalizację tych dokumentów.
Mhm. No to jest też taki dobry rzeczywiście moment na przejrzenie tych akt, bo czasami do niektórych nie zaglądamy, a przynajmniej no, nie wertujemy ich od A do Z, tylko dokładamy kolejne dokumenty, a tu jest taki moment sprawdzam, także oprócz tego, że zmieniamy formę z papierowej na, na cyfrową, no to mamy jeszcze dodatkową weryfikację. Także jest to, jest to dodatkowy bonus, bo pewnie będzie lepsza jakość tych akt.
Natomiast też właśnie wiąże się z pracą. Ja bym chciała wrócić do tej pracy, dlatego że powiedział Pan o dwóch ścieżkach tej digitalizacji takiego archiwum. Mówiliśmy to w kontekście czasu, czyli mówiliśmy o takiej ścieżce zupełnie, trudno to powiedzieć manualnej, bo urządzam, korzystam z urządzenia elektronicznego, ale jakbym skanowała kartkę po kartce, no to zajęłoby mi wiele miesięcy. Jeżeli użyję sobie do tego oprogramowania, które pozwala wyłapać pewne metadane, no to skracam ten czas. Powiedział Pan, tak jak dobrze pamiętam, to z pół roku do miesiąca, tak? Można nawet skrócić.
Tak, wszystko zależy od jakości też dokumentu.
Tak. A co można jeszcze zrobić, żeby na przykład zdjąć ten ciężar, załóżmy z działu H R, tak, żeby nie musiał własnymi siłami tego robić? Czy w ogóle możliwa jest taka pozyskanie takiej usługi na zewnątrz?
Tak, usługa jest taka możliwa. Tutaj powstaje, powstają dwie kwestie. Oczywiście czas, w jakim ona zostanie zrealizowana i kwestia samego podpisu, tak naprawdę pieczęci, pieczęci kwalifikowanej, którą musi takie odwzorowanie zostać opatrzone.
Mhm.
Pieczęć taka zabezpiecza ten dokument przed dalszym jego, dalszą jego edycją. Pozostaje tylko kwestia sporna, przez kogo dany dokument musi zostać opatrzony, czyją pieczęcią tak naprawdę, bo z tego, co się orientuję, to rozporządzenie chyba definiuje, że to jest pieczęć pracodawcy. Natomiast pracodawca może upoważnić dany, nie wiem, czy to osobę, czy podmiot. Tutaj muszę przyznać, że nie śledziłem zmian, nie jestem w stanie jednoznacznie odpowiedzieć, czy pieczęcią może opatrzyć zewnętrzny podmiot taki dokument podczas usługi digitalizacji.
Mhm.
Ale pomijając fakt samej pieczęci, to odpowiadając na pierwszą część pytania, skanowanie tego typu dokumentacji przez zewnętrzny podmiot wymaga też odpowiedniego przygotowania dokumentów albo do wysyłki, jeżeli taka, ten zewnętrzny podmiot będzie skanował te dokumenty u siebie. No i tutaj podczas przesyłania tych dokumentów należy sporządzić swojego rodzaju protokoły, jakie dokumenty zostały wy-, wydane, jakie zostały otrzymane. To samo trzeba zrobić po przesyłce dokumentów w drugą stronę.
Mhm.
Lub dany podmiot może tak naprawdę usługę skanowania dokumentacji wykonać w siedzibie klienta. To jest trochę prostsze rozwiązanie, natomiast klient musi dysponować poszczególnym odpowiednim miejscem do przeprowadzania takiego procesu. No i przy pięciu tysiącach teczek, zakładając, że mamy dwa mobilne skanery, szybkie skanery,
Mhm.
no to może to być czas samego skanowania około dwóch tygodni przy trzech, czterech osobach.
Mhm. Mhm. Natomiast no, na takie duże archiwum to nie wydaje się tak długo, prawda? Bo oczywiście praca bieżąca wygląda zupełnie inaczej, no ale też mamy jakiś taki punkt, w którym chcemy zacząć zelektronizować te nasze teczki. No więc dwa tygodnie, no, wydaje się bardzo takim krótkim tutaj czasem.
Znaczy nie, tu chciałem zaznaczyć, że to jest samo skanowanie, później te dokumenty muszą zostać przetworzone przez program do rozpoznawania tak naprawdę tych metadanych.
Mhm. Mhm.
No i tutaj Ten proces może potrwać kolejne właśnie dwa tygodnie lub miesiąc czasu, w zależności od tego, jakie, jakie, jakiej jakości mamy dokumenty.
A gdyby H R chciały coś przyspieszyć, czy mogą podjąć jakieś działania, które przyspieszą ten proces, tak? Co, co by tutaj Pan rekomendował? Jak przygotować te akta osobowe, czy cały ten zbiór dokumentacji? Czy H R może coś zrobić, takiego jakiś wstępny krok?
Znaczy ja mam jedną w sumie taką uwagę, co można zrobić od teraz dla nowo powstających dokumentów. Po pierwsze, zapomnieć o zszywkach, odłożyć zszywki na bok.
Aha. Hmm.
To znacząco utrudnia ten proces i spotkaliśmy się z praktyką klejenia dokumentów, czyli jeżeli mamy format A pięć, jest on często klejony do formatu A cztery i wtedy również skanery mają problem z interpretacją tego dokumentu. To automatycznie hamuje cały proces, dokument trzeba wyciągnąć, zeskanować go w troszkę w innej technologii i ponownie uruchomić pozostałą część dokumentu. To są te dwie rzeczy, które przychodzą mi na myśl.
Mhm. Czyli takie fizyczne, można powiedzieć, przeszkody, tak? Bo rozumiem, że zszywkę po prostu no, trzeba rozpiąć i ją tam wyrwać z dokumentu, a, a to klejenie to nawet, nawet mi do głowy nie przychodzi, jak to może być. To znaczy, że taśmą klejącą są dwie kartki sklejone?
Klejem, klejem. Po prostu format A pięć jest przyklejony do formatu A cztery. W centralnej części na przykład dokumentu.
Aha, aha.
A z tymi zszywkami to muszę pani powiedzieć, że to nie jest tak, tak oczywiście, że każdy dokument jest szyty jedną zszywką. Tych zszywek w jednym dokumencie może być powiedzmy zarówno cztery, sześć, dziesięć i nie są one w oczywistych miejscach.
Mhm.
I potem podczas y, niewykrycia takiej, takiej zszywki zdarza się, że skaner uszkodzi nam dokument. I to jest tak naprawdę większy problem niż samo jej usunięcie.
No to takie, takie nieoczekiwa-, nieoczekiwane problemy <laughs> tak naprawdę, bo o tym to nie pomyślałam, że takie mogą być fizyczne przeszkody.
Tak jest.
Czyli, czyli H R mogłyby zadbać o tą fizyczną część jeszcze przed, przed skanowaniem i przejrzeć, rozumiem, akta, ewentualnie jakieś właśnie po-, pospinane, wyprostować. Natomiast co można zrobić z tymi kartkami naklejonymi jedna na drugą, no to, to nie mam pomysłu, jak, jak sobie z tym poradzić. To już chyba...
Znaczy nie, stoso- nie, nie stosować tego typu rozwiązań już powiedzmy, bo to zdaję sobie sprawę, że elektroniczna teczka osobowa jest już od jakiegoś czasu w naszym kraju rozpowszechniona, natomiast bardzo często te dokumenty są wciąż jednak przechowywane w tradycyjnej formie i te praktyki są wciąż stosowane.
Mhm. Mhm. Mhm.
My każdorazowo zaznaczamy klientom, aby po prostu zostawiać te dokumenty nieszyte i nawet lepiej czasami, jeżeli one są luźne, nawet jeżeli format jest mniejszy, to nie musi być on przyklejony do większego formatu, po prostu zostawiony w takiej formie, w jakiej jest oryginał.
Mhm. Panie Michale, ja pamiętam, że kiedyś współpracowaliśmy przy digitalizacji teczek u jednego ze wspólnych klientów i pamiętam, że natknęliśmy się tam na taki, na taki problem, że pojawiło się mnóstwo doku-, dokumentów bez określonego typu. Ja myślę, że to też jest takie miejsce, które można przygotować, chociażby przejrzeć jakieś próbki teczek i sprawdzić, jakie typy dokumentów mamy, bo oczywiście są takie standardowe dokumenty w stylu umowa o pracę, świadectwa pracy z poprzedniego zatrudnienia, jakieś zaświadczenia standardowe wymienione w dokumentacji albo w kodeksie pracy, więc one są tak jakby no, nazwane już i, i ta metadana w postaci typu dokumentu jest bardzo jasna. Ale niektóre firmy mają swoje, swoje specyficzne dokumenty. Czy tutaj też Pan się na jakąś dużą skalę napotyka na to?
No tutaj tak naprawdę trzeba zwrócić uwagę na to, w jaki sposób dana firma ma przygotowaną listę typów dokumentów wewnętrznie, bo ta lista jest, my taką listę jako firma wykonująca usługi potrzebujemy uzyskać już od klienta. My ewentualnie możemy wyłapać dokumenty, które na tej liście się nie znajdują.
Mhm.
Teraz powstaje pytanie, czy dana lista ma zostać rozbudowana, czy dany dokument ma zostać sklasyfikowany jako nieznany typ dokumentu. To już są wewnętrzne jakieś procedury poszczególnych podmiotów.
Mhm. Ale to rozumiem, że do tego też firma może się wcześniej przygotować, bo jeżeli taki przegląd wykona, to, to już mogliby się zorientować, jakie mają typy dokumentów, czy odbiegają od jakichś takich najbardziej popularnych, no i podjąć decyzję, tak?
No tak, można to nazwać takim małym wewnętrznym auditem teczek osobowych.
Chciałam się Pana jeszcze zapytać o taką poradę dotyczącą Pana, doświ- pa, Pana doświadczenia. Co jest takim najistotniejszym elementem właśnie tego procesu digitalizacji? Jak mógłby Pan tutaj zarekomendować naszym słuchaczom? Co jest takiego najistotniejszego, gdy przygotowujemy się do, do scyfryzowania teczek osobowych?
No tu również chciałbym rozdzielić, jeżeli chcemy, bierzemy pod uwagę istniejące dokumenty, no to tutaj tak naprawdę wiele zrobić z samymi dokumentami nie możemy. Ten proces trzeba po prostu przejść. Natomiast pojawia się pytanie, co zrobić z dokumentami, które są wciąż tworzone, muszą zostać wydrukowane, podpisane fizycznie przez pracownika i ponownie wykonane odzwierciedlenie cyfrowe. No to tutaj możemy zrobić już dużo. Warto przygotować sobie szablony dokumentów, które posiadają, tak jak wspomniałem w wcześniejszej części podcastu, iż data będzie w charakterystycznym miejscu każdego dokumentu, pole przygotowane pod tą datę będzie wyglądało tak samo i będzie odpowiednia przestrzeń, która pozwoli danej osobie czytelnie umieścić tą datę. Wtedy tak naprawdę automatyzacja tego procesu, a jej, a jej stopień znacząco rośnie. Czyli zadbać o szablony dokumentów, dobrze opracować sobie wewnętrzne szablony dokumentów.
To jest z naszego doświadczenia kluczowy parametr, który znacząco przyspiesza ten proces dla nowo tworzonych dokumentów.
Mhm. Tutaj Pan jeszcze raz wspomniał o tej dacie. Ja sobie też tak teraz pomyślałam, że rzeczywiście to jest bardzo istotna sprawa, bo ten format daty, czy wpisujemy go odręcznie, czy go nadrukowujemy, no to on jest bardzo różny. Czasami piszemy, nie wiem, rok, miesiąc, dzień, czasami rok jest na czterech pozycjach, czasami na dwóch, no bardzo różne tu się zdarzają oczywiście miksy, więc myślę, że warto nawet wprowadzić w firmie sobie taką jedną zasadę, jak wpro-, jak wpisujemy tą datę w dokumentach, nawet jeżeli się zdarzy, że to jest dokument z odręcznie wprowadzoną datą, pewnie warto zachować jeden spójny format.
Dokładnie o tym mówię, że tak naprawdę zaznaczyć już dane albo przygotować pole, które definiują nam format daty, że na przykład cztery cyfry wspólne są na końcu albo na początku pola do wpisywania daty.
Mhm, mhm. No to jest taki drobiazg, a rzeczywiście może bardzo, bardzo ułatwić potem.
Raczej mogę powiedzieć, że kluczowe z naszego doświadczenia.
Aha, aha, czyli nie drobiazg.
Klucz, no nie jest to drobiazg.
M-, małe pole na dokumencie, ale jednak nie drobiazg.
No to tak, bo ono wpływa bardzo istotnie na prędkość tak naprawdę. Czas, czas, który trzeba poświęcić na digitalizację tej, tej treści.
Mhm. A jeszcze chciałam się Pana zapytać o, o łatwość digitalizacji różnych części teczek, dlatego że no wiadomo, w różnych częściach teczek, tam A B C, e, gromadzimy różne dane, w jednej części gromadzimy umowy z bieżącego zatrudnienia, więc no możemy sobie zestandaryzować to, co Pan powiedział, no ale mamy też dokumenty z e, poprzednich zatrudnień, dokumenty z różnych instytucji, na przykład jakieś certyfikaty i tak dalej. No i tutaj prawdopodobnie to też może wpłynąć. Czy to jest tak, że jak digitalizujemy jedną część teczki, to idzie nam jak z płatka, a nad innymi się bardziej męczymy?
No coś w tym jest, co pani powiedziała, tak naprawdę. Sa-, sama obszerność tak naprawdę poszczególnej części teczki, no B tutaj jest teczką, częścią teczki najbardziej wymagającą, natomiast jeżeli byśmy porównali taką samą liczbę dokumentów zarówno w części teczki A i w tej części teczki B, to większych różnic, jeżeli chodzi o czas pracy, nie ma.
Okej. Chciałam się jeszcze tylko Pana zapytać, jak to wygląda z punktu widzenia biznesowego? Czy ostatni czas, pandemia zmieniło jakoś, nie wiem, zakres zainteresowania digitalizacją? Czy zauważył Pan coś takiego, że od czasu pandemii więcej osób, więcej firm interesuje się digitalizacją H R-u?
Nie, to mogę powiedzieć, że takiej zależności nie zauważyliśmy, natomiast firmy, które do nas się zgłaszają, zaczynają zwracać uwagę na anonimizację dokumentów. Bo podczas procesu digitalizacji Również anonimizacja może zostać przeprowadzona, tak że poszczególne osoby w danej firmie, które mają różny typ uprawnień w, pro-, w programie E R P, mają dostęp do wybranej części danego dokumentu. I to jest też aspekt, który warto poruszyć podczas procesu digitalizacji.
Panie Michale, dziękuję Panu bardzo za rozmowę. Myślę, że dzisiaj przekazaliśmy naszym słuchaczom wiele praktycznych porad, które ułatwią im digitalizację akt osobowych. Dziękuję Panu bardzo.
Dziękuję Pani również. Dziękuję wszystkim.
Serdecznie zapraszam do słuchania pozostałych odcinków z serii poświęconej digitalizacji w działach H R. Do usłyszenia.